Boję się. Wiesz, czego się boję? Boję się, że straciłem duszę, chciałbym uciec już na górę. Wokół tacy sami ludzie, szukam w tłumie kogoś, kto mnie kurwa poczuje. Puszczam chmurę z płuc w zdartych butach. Powiedz, czy ty też jak ja tu jeszcze prawdy szukasz? Ja chyba jestem głuchy i chyba mam psikusa. Wyszedłem bez niej na powietrze i złapali płuca. A blisko gdzieś jest dusza i udusić chcą mnie kurwa. Ciągle gubię się jak złote po pijaku, biorę bucha. Sobie omijam tu ludzi, oni też, co mam zrobić? Wiem, ale ciągle wypalony jak pec, zbijam piony raz na tydzień, a wychodzę nowy dzień. Cisza, nikogo nie słychać, jakbym w nocy szedł. Mówią na mnie Michał, jestem trupem na ulicach. Pasuję razem z tłumem, jak się nie odzywam. Miałem sukę, chciałem suknię, na niej welon i tak dalej. Dziś to już nie znajdzie szansy, nie oddycha. Obok nie ma już nikogo, spoko, byle się nie zaćpam przez to solą. Oko wysuszyło się, ale wiem co to młodość, samotność. Biorę tylko słowo, choć sporo mam pod głową. Syfu, koniec bitu, stop! Stop.
Miałem być żołnierzem i rozstrzelać to na części. Dałem dowód mojej wierze, że do nieba szkoda mnie dziś brać. Chciałbym w końcu kiedyś wstać i zobaczyć lepszy świat, ale w głowie pieprzy brak. Czego mi brak? Brak mi brata, który poznał, co to strata, bo ma w sercu sporo zasad i chce odciąć się od świata. Kurwa, właśnie tak. Dobra. To ostatni. Wołam pomoc, bo się gubię i to ciągle depczę mocniej. Jeśli spojrzysz w moją duszę, poznasz to, że jestem chłopcem. Snail.